To, co warto o emocjach w ogóle wiedzieć, to to, że jak my się nakręcamy w uczuciu czy niepokoju, czy złości i tętno nam skacze powyżej stu dwudziestu uderzeń na minutę, to mówiąc w dużym skrócie, nam się rozum odłącza. Bo my musimy najpierw wiedzieć, jak nam będzie wygodnie, no bo mieszkanie jest do mieszkania. I dobrze, że remonty robimy raz na jakiś czas.
Szukasz nowego mieszkania? Wejdź na rynek pierwotny kropka p l. Znajdziesz u nas ogromną bazę ofert, raporty cenowe, inteligentne rekomendacje, porównywarkę ofert i personalizowaną mapę. Przeprowadzimy Cię od marzenia do wprowadzenia.
Podobno najtrudniejszymi momentami w życiu pary są narodziny dziecka, urlop i tu uwaga, remont mieszkania. Nie wszystkie pary docierają do końca procesu urządzania lokalu. Dziś w kanale Misja Mieszkanie spróbujemy się dowiedzieć, dlaczego kolor ścian jest dla nas tak ważny, że z jego powodu jesteśmy w stanie porzucić partnera. A naszym gościem jest psycholog Anna Kędzierska. Dzień dobry.
Dzień dobry, uśmiecham się do tej zapowiedzi. <laughs>
No, czemu taka decyzja, czy wybieramy taki czy inny kolor ściany, czy wybieramy prysznic czy wannę, jest tak dla nas ważna, że jesteśmy w stanie się o to pokłócić na śmierć i życie?
No wiesz co, nie wiem, czy na śmierć i życie, ale rzeczywiście um, pamiętam swój czas remontów, remontu mieszkania, budowy domu nawet, kiedy z dużą frajdą jeździliśmy z moim mężem do różnych sklepów budowlanych i stojąc przy y, tych ścianach, na których są różne kolory farb y, wyklejone, patrzyliśmy sobie tak z tyłu, jak bardzo ludzie potrafią podnosić sobie ciśnienie, że to jest ten brązowy albo ten beżowy, teraz podobno wszyscy na beżowo. No i jest to pewne zarzewie konfliktu, dlatego że my nie zawsze umiemy powiedzieć, o co nam w tym kolorze chodzi i dlaczego wanna, a nie prysznic. Mówimy tylko o swojej decyzji, o takim wierzchołku góry lodowej, o, o naszym pomyśle, ale nie pokazujemy, co po tej drugiej, co za tym wszystkim stoi. I ten drugi ktoś, kto nas słucha, nie do końca rozumie, jakie my mamy motywy.
Czyli rozumiem, że ty sugerujesz, że gdybyśmy więcej o tym porozmawiali w takim kontekście, jakbyśmy chcieli urządzić całe mieszkanie, po co nam ten brązowy, to wtedy byśmy się lepiej zrozumieli i aż tak nie kłócili przy tej palecie barw w sklepie.
E... Tak, i pod warunkiem jednym, że pod słowem rozmawianie kryje się nie tylko i wyłącznie mówienie o tym, co ja chcę i jak to ma wyglądać, ale także słuchanie tej drugiej strony.
Aha.
Bo po to mamy dwoje uszu, a jedne usta, żebyśmy więcej słuchali, a mniej mówili. Dlatego, że dobra komunikacja, która się przydaje bez względu na to, czy e, pracujemy, czy jesteśmy w związku, czy remontujemy mieszkanie, no to jest taka umiejętność świadomości tego, co mną kieruje w działaniach, ale także umiejętność powiedzenia tego i usłyszenia, co jest po drugiej stronie, albo dopytania, jeżeli ja czegoś rozum- nie rozumiem.
A nie przyjmowanie założeń, bo my dosyć często funkcjonujemy, no przecież ja go znam, przecież ja wiem, przecież mu zrobię niespodziankę, przecież bo on zawsze, bo, bo z nim nie warto na ten temat rozmawiać, to ja podejmę decyzję, zrobię po swojemu, no a potem będzie miał, no mógł rozmawiać, no będzie miał teraz za karę taki, a nie inny kolor ściany. No to do, nie, nie prowadzi to do budowania relacji.
Powiedz mi, czy to jest taki problem męsko-damski, czy jakby dwie panie koleżanki urządzały sobie mieszkanie, to też się w ten sam sposób pokłócą?
Jest to, powiedziałabym, problem ogólnoludzki. I powodów jest wiele. Po pierwsze dlatego, że nas w szkole nikt nie uczy komunikacji. Uczymy się o przydawce, o pantofelku, ale jak diagnozować, co jest dla nas ważne, poczuć i uwierzyć, zaufać sobie, co jest dla nas istotne. Dotrzeć, dlaczego akurat taka wanna, a nie inna jest do nas bardziej dopasowana i bardziej do nas woła, a potem, żeby to powiedzieć w taki sposób, żeby to nie było atakujące i żeby to był komunik- żeby to było budowanie relacji, a nie stawianie na swoim, no to nikt nam tego nie pokazuje. I myślę, że to, czy para jest jednopłciowa, czy dwupłciowa, nie ma tutaj absolutnie żadnego znaczenia.
Komentujcie i subskrybujcie. Nasz kanał Misja Mieszkanie jest wspierany przez rynek pierwotny kropka p l, wyszukiwarkę mieszkań i domów. Czy gdybyśmy zrobili z tego urządzania mieszkania jakieś kryterium powodzenia w życiu, to to jak te pary <laughs> sobie radzą z kompromisem na koniec, jest jakimś kryterium, które pokazuje nam, że one sobie poradzą w życiu z wszystkimi innymi sprawami? Czy to, że akurat zgodzimy się przy wyborze samochodu, czy przy wyborze koloru ścian w mieszkaniu, w ogóle nic o naszym życiu i naszej relacji nie mówi?
Wiesz co, no ja myślę, że to jest bardzo fajny test, dlatego że często przy zakupie czy przy remoncie mieszkania no jest tak, że my mamy po pierwsze ograniczony budżet, a po, po drugie ograniczony czas.
Mhm.
Czyli nie możemy sobie pójść w takie totalne puszczenie wodzów fantazji, powiedzieć, no dobrze, to, to zróbmy tak jakbyśmy chcieli, słuchajmy siebie, rozmawiajmy. To jest taki czas, który jest wysycony emocjami. To, co warto o emocjach w ogóle wiedzieć, to to, że jak my się nakręcamy w uczuciu czy niepokoju, czy złości i tętno nam skacze powyżej stu dwudziestu uderzeń na minutę, to mówiąc w dużym skrócie, nam się rozum odłącza. Czyli jak my wyjdziemy na takie wysokie emocjonalne obroty, to my przestajemy słyszeć siebie w środku, przestajemy niejednokrotnie kontrolować to, co mówimy, a słuchać tego drugiego człowieka, no to umówmy się, już dawno zeszło to na drugi plan. I emocje, których my doświadczamy w czasie tego procesu komunikacyjnego, one też są niesamowicie ważne, bo one są informacją na temat tego, jak wygląda ta nasza psychologiczna rzeczywistość.
Czy rozumiem, że ty chcesz mi powiedzieć, że w pewnym momencie kolor niebieski czy brązowy przestaje mieć znaczenie? Ważne jest, żebym wygrał. Wygrał konflikt.
Czasami tak, tak. No wtedy, kiedy on się tak rozwija i zaczynamy od tego, że nasze zdania się polaryzują, czyli ty mówisz niebieski, a ja mówię turkusowy i mam przekonanie, Dla ciebie to wszystko jedno. Ja mam przekonanie, że ten turkusowy jest tak dla mnie istotny, bo, no bo jest istotny, bo kojarzy mi się, nie będzie pasował do żółtej kanapy, którą sobie wybrałam, ale jeszcze ci nie powiedziałam, więc ty zupełnie nie rozumiesz, dlaczego to ma być ten turkusowy i chcesz swój niebieski. I ja zamiast ci opowiedzieć dlaczego i, i że tak naprawdę najważniejsza to jest ta żółta kanapa, która jest wygodna, bo ja na niej siedziałam, a chcę ci pokazać, że za tymi naszymi wyborami nie stoi tylko i wyłącznie to moje tak, ja tak chcę, ale stoją różnego rodzaju nasze potrzeby. I czasami to jest potrzeba komfortu, czasami to jest potrzeba kontroli rzeczywistości, czasami to też jest potrzeba postawienia na swoim, no bo na przykład przy remoncie innego pokoju pozwoliłam ci, w cudzysłowie pozwoliłam, albo przymknęłam oczy i ustaliliśmy, że robimy tak, jak ty chcesz. No to ja bym chciała, żeby teraz mi się wyrównało, żeby w tym drugim to ja mogła mieć po swojemu. I ty już być może zapomniałeś, bo w tym twoim pokoju jest ci wygodniej i już nawet nie wiesz, że ja mam takie oczekiwanie. Albo może ja nawet się z tobą nie zakontraktowałam w ten sposób, że Arek, to jest twoja przestrzeń, okej, zróbmy ją po twojemu, a to jest moja przestrzeń i zrobimy ją po mojemu.
Czyli mamy tak... Czyli ma...
Czyli dobrze jest w tym remontowaniu i planowaniu remontu dać sobie przestrzeń na to, żeby zamilknąć, zatrzymać się, pobyć sobie ze sobą samym, ale też ze sobą nawzajem, nie po to, żeby w tym momencie coś ustalić, tylko żeby sobie opowiedzieć, jakie to jest dla ciebie, dlaczego to ma być turkusowe, dlaczego to ma być wanna, bo może to nie jest tylko i wyłącznie kwestia architektoniczna, tylko stoją za tym inne wartości, na przykład, nie wiem, kwestia pieniądza, oszczędności wody, albo ekologii, bo to jest dla mnie ważne, albo pomysłu na to, żeby kupić droższą wannę, bo mam takie doświadczenia, że jak teraz więcej zapłacę, to mi to starczy na dłużej i unikniemy remontu za najbliższe pięć lat. Więc dobrze jest się zatrzymać i skorzystać z siły tego refleksyjnego smutku. Największy problem w komunikacji robi się wtedy, kiedy my doświadczamy strachu, lęku i złości. Dlatego, że strach jeszcze jest fajny, bo on jest taką informacją na temat tego, że jest jakieś zagrożenie, tak? Czyli ja czuję, że jakieś moje potrzeby nie będą zrealizowane.
Słuchaj, to zróbmy taki eksperyment. Co prawda nie jesteśmy parą, ale się lubimy od wielu lat. To spróbujmy urządzić przynajmniej salon w naszym potencjalnym, tak, mieszkaniu.
W naszym... A to myślisz, że to już trzeba? To ja bym odwlekła jednak tą decyzję, wiesz, bo ja się strasznie nie lubię kłócić.
Ale skąd wiesz, że się pokłóci? Może się pogodzimy i przemyślimy, czy dobrze partnerów.
Bo, bo znam cię parę lat.
Ach, to, to prawda, to prawda.
<laughs>
No słuchaj, wolałabyś mieć nowoczesne, czy takie bardziej retro mieszkanie, ten salon?
No, ja idę zdecydowanie w stronę nowoczesności. A ty?
Ale ja też, to tutaj idzie nam dobrze, tylko że ja lubię bardzo kolorowo, wiesz, na przykład lub tak, tak, przyna- żeby przynajmniej jeśli nie ściany, to zasłony były w jakimś mocnym ko- kolorze.
Bardzo kolorowo. A co to znaczy dla ciebie bardzo kolorowo?
Teraz modny jest kobalt.
Zasłony. Kurczę. Wiesz co, no problem jest...
I ja bym ten kobalt powiesił.
Ja ci, no problem jest taki, że z zasłonami, wiesz, ja w ogóle nie lubię zasłon.
Lubisz sąsiadów, rozumiem, bardziej niż zasłony.
Chyba z tobą... Nie, nie, bo ja urządzam, a ty widzisz, to żeśmy tego nie ustalili. Ja urządzam mój salon na wsi, wiesz, i ja mam pola przez okno, a ty urządzasz...
Gdzie mieszkamy? Mm. A ja jestem miejski, to widzę, że tak, chyba tak skończymy, <laughs> bo to jednak jest zasadnicza różnica, gdzie się chce mieszkać.
No to urządzaj u siebie, ja u siebie. <laughs> um, ale widzisz, to, i to tak naprawdę to pięknie pokazuje, że my rozmawiamy nie o tym, co mamy urządzić, tylko każdy z nas urządza swój własny salon.
Mówię o swoich potrzebach. Mhm.
Um, opowiadamy o swojej wewnętrznej rzeczywistości i tak długo jak się nie złapiemy, to o czym my w zasadzie gadamy. No i u nas to wyszło bardzo ładnie i szybko, natomiast często jest tak, że my przyjmujemy założenia, że jak coś jest dla mnie oczywiste, to zresztą nazywa się klątwą wiedzy, to ten drugi ktoś widzi tą rzeczywistość dokładnie to samo, a jak nie widzi, to jest głupi i tyle. To w dużym skrócie i, i z przerysowaniem, z przymrużeniem oka. Natomiast zakładamy, że jak coś jest ładne, to jest ładne i dla ciebie, i dla mnie. Że jak coś jest funkcjonalne i wygodne, to jest takie samo dla ciebie i dla mnie. Natomiast jeżeli my pewnych rzeczy, kolorów, mebli używamy inaczej, bo mamy inną dynamikę życia, bo mamy inny temperament, bo mamy inny wzrost chociażby, no to wygodna dla ciebie kanapa um, będzie niewygodna dla mnie, bo ja się w niej zapadnę i zawsze będę musiała siedzieć z wyprostowanymi nóżkami, bo mi się kolanka zginają w innym miejscu niż tobie. I to są takie drobiazgi, które wtedy, kiedy przystępujemy do podejmowania decyzji, jak chcemy, żeby ta nasza wspólna przestrzeń wyglądała, żeby się zastanowić, to jak ja chcę jej używać, ja indywidualnie, dlaczego ja pewne rzeczy chcę mieć takie i kto będzie głównym użytkownikiem, na przykład kuchni, i warto wtedy puścić przodem tego kogoś, kto sam zdecyduje, gdzie jest mu wygodniej, żeby były szafki otwierane z kargiem, bez karga i tak dalej. A w innych pomieszczeniach, żeby zobaczyć, jak my je chcemy używać, czyli nie jak one mają wyglądać, tylko po co my chcemy, żeby to takie było.
Dużo wymagasz od tych naszych wybierających, urządzających mieszkania.
Ja myślę, że
Nie wiem, czy oni będą w stanie być aż tak racjonalni. W ogóle mam wrażenie, że psycholog dużo, dużo żąda o, o, od człowieka, który idzie i chce koniecznie niebieski.
<laughs> Ale wiesz, to jest wszystko po to, żeby później ci, którzy remontują mieszkanie, nie musieli korzystać z pomocy mediatora po to, żeby znaleźć dla siebie wspólne rozwiązanie, tylko żeby umieli siebie nawzajem zobaczyć, albo nie musieli korzystać z pomocy terapeuty rodzinnego czy mediatora, który im pomoże się mimo wszystko zgodnie rozstać, no bo to, to, to nie o to chodzi. I ta sztuka rozmawiania to nie jest tylko wtedy, kiedy jesteśmy w związku i remontujemy mieszkanie. Ale to jest tak samo, jak idziemy, nie wiem, do sklepu budowlanego i chcemy kupić wspomnianą już przez ciebie wielokrotnie wannę, bądź też prysznic. Bo to nie jest tylko kwestia i wyłącznie wymiaru i koloru, tylko tam jest temat jeszcze innych rzeczy, które warto wziąć pod uwagę, tylko my musimy najpierw wiedzieć, jak nam będzie wygodnie, no bo mieszkanie jest do mieszkania, nie do sprzątania, nie do urządzania, nie do remontowania, nie do tego, żeby ono się kłóci, ono nie kłócić, tylko po to, żeby nam było wygodnie.
Szukasz nowego mieszkania? Wejdź na rynek pierwotny kropka p l. Znajdziesz u nas ogromną bazę ofert, raporty cenowe, inteligentne rekomendacje, porównywarkę ofert i personalizowaną mapę. Przeprowadzimy Cię od marzenia do wprowadzenia.
Ja ci teraz coś pokażę, zobaczą to też nasi widzowie i chciałbym, żebyś to skomentowała, dobrze?
Mhm. No dobrze.
A jak to jest z decyzyjnością? Przychodzi para i co wtedy? Czy mężczyzna dba o to, jak tu mówi nasz pan reżyser, żeby były relacje, a nie racje na czyjeś na górze?
Czy szczęśliwe życie, szczęśliwe życie, kiedy żona jest zadowolona?
Krótko mówiąc, my mężczyźni siadamy z boku, przytakujemy i liczymy tylko nerwowo, czy na co nas będzie stać.
E, nie generalizując, w większych, w większości przypadków tak. No, tak, to kobieta, e, kobiety e, urządzają dom, to one e, mówią albo sugerują, jak ten dom miałby wyglądać, ale bardzo często mamy coś takiego, że e, to jest dzielone też, tak, że na przykład okej, ja zajmuję się sprawą z tej przestrzeni dzienno-dziecięcej, tak, czy strefy dziennej i dzieci, a tam zostaje gabinet, sypialnia, e, mąż mówi, dobra, ja potrzebuję tego czy tego jeszcze, więc
Ja pamiętam, że broniłem bardzo swojej wizji łazienki z prysznicem, bo to była taka bardziej męska z tych dwóch łazienek.
tak.
I tam nie chciałem wpuścić i nie byłem chętny do kompromisu.
No właśnie to jest trochę... Po pierwsze to, co ja mówię, kochani, remont to jest test dla związku. To jest test dla związku. I to tak można byłoby terapię kiedyś zrobić. <laughs> Ile par się rozeszło podczas remontu.
Miałeś taki przypadek?
Miałem taki przypadek, miałem takie przypadki, tak.
Oj, oj.
Bardzo przykre, ale były też takie sytuacje, że no, związki nie dotarły remont, do końca remontu. E, więc ten remont to test dla związku. I uczymy się kompromisów, no. Uczymy się podejmowania wspólnie decyzji albo powiedzenia, dobra, ja odpuszczam tu, a ty odpuścisz tam.
Teraz jesteśmy po obejrzeniu. Powiedz mi, Aniu, czy to rzeczywiście jest test dla związku? Czy urządzanie mieszkania to aż tak poważna sprawa, że powinniśmy się bać, że jak nam się nie uda, to co z nas za para?
Jeżeli jest tak, że my na co dzień mamy problem, żeby w różnych ważnych dla nas kwestiach się dogadać, no to może się wydarzyć tak, że przy tym remoncie będzie iskrzyć. Natomiast jeżeli robiąc zakupy, nawet spożywcze, planując wakacje, wyjeżdżając na te wakacje, Ogarniając psa, kota, dzieci, my potrafimy siebie nawzajem usłyszeć i zobaczyć, ale także powiedzieć o tym, czego my potrzebujemy, poprosić o pomoc. No to nie demonizujmy tego remontu. No to ja bym powiedziała, że on może być przyczynkiem do rozpadu w związku, ale tylko i wyłącznie jako wisienka na torcie i pewien dowód na to, że już wiele razy gdzieś tam rzeczywistość dawała nam okazję do tego, żeby zwiększyć po pierwsze świadomość swoich własnych potrzeb. Wiesz, bo my się kłócimy wtedy, kiedy nie umiemy pokazać swojej perspektywy.
Słuchaj, powiedziałeś, że to konflikty, choćby o kolor, czy o wannę, czy o prysznic, to takie konflikty ogólnoludzkie.
Mhm.
No i ja tak nie do końca dałem się przekonać i powiem ci, że z tego, co opowiadają architekci, to jednak, że panowie trzymają się portfela kurczowo podczas takich spotkań, a panie brylują, czyli generalnie może to jest konflikt jednak troszkę płciowy, to znaczy panie uważają, że to jest ich naturalna przestrzeń i nie wolno im tam wchodzić, bo one się najlepiej znają na materiałach, fakturach, kolorach, a mężczyźnie pozostaje zapłacić.
Mhm. Mhm. Wiesz co, no i teraz dzieje się absolutnie piękna rzecz, bo jeżeli ci panowie idą ze swoimi paniami albo jakkolwiek inaczej w związkach, z takim przekonaniem i założeniem, że ten drugi ktoś to przychodzi po to, żeby brylować, żeby wymyślać, bo to jest naturalnie jego przestrzeń, to wiesz, to trudno jest mi spojrzeć, jak mam taki obraz tego drugiego człowieka, jako na partnera, z którym my tu zaraz razem coś fajnego zrobimy. Bardziej myślę jak o agresorze, który, który zechce się rzucić na te moje ciężko zarobione pieniądze. W ogóle bez żadnej uważności i takiego pomyślunku, że tu trzeba jakoś ten budżet rozpisać, zaplanować, tylko o, pójdzie na fali i będzie robić po swojemu. Natomiast wracając do twojego pytania, czy to jednak nie jest powiązane jakoś z płcią, to ja bym powiedziała, że z płcią nie do końca, natomiast to, co możemy powiedzieć, to to, że my, że mamy takie cztery typy procesowania rzeczywistości, takiego przetwarzania informacji, wyciągania wniosków, podejmowania decyzji. I jeżeli skrajnie różne typy się spotkają w jednej relacji, no to tam rzeczywiście iskrzy i to jest taki moment, kiedy remont czy jakakolwiek, jakikolwiek inny proces decyzyjny wymaga większej uważności. No bo mamy wśród nas takich ludzi, którzy jak dostają zadanie do wykonania, to jest krótka piłka. Zrobimy remont. Dobra, jadę, kupuję białą farbę, bo ona do wszystkiego pasuje, ogarniam pierwszą z brzegu ekipę, która została polecona. Dziękuję, jest załatwione, za tydzień jest po remoncie, pod warunkiem, że ekipa jest szybka i, i dostępna.
No ale na drugim krańcu są tacy, którzy mówią, no dobra, ale jak robimy remont tego jednego pokoju, to może spójrzmy na to z szerszej perspektywy, może zróbmy więcej. Albo jak już wybieramy kolor ścian, no to zmieńmy od razu te zasłonki, zwłaszcza że wiem, że partnerowi, mężowi, żonie zależy na tych zasłonkach, więc tak chcę zadbać o całokształt. Są tacy, którzy zanim zrobią remont i podejmą decyzję, to przeanalizują oferty sklepów, sprawdzą, gdzie jest promocja, być może na to warto poczekać, sprawdzą skład farb, jeżeli akurat ekologia jest dla nich ważna i tak dalej, i tak dalej. Będą się, wiesz, zagłębiać do poziomu molekularnego w ten remont. No i są też tacy wizjonerzy, którzy mówią, zróbmy remont. Albo nie, pojedźmy dzisiaj na wycieczkę. O, a na tej wycieczce byliśmy, to był taki fajny taras, to zróbmy sobie taras. No i teraz zobacz, jak my się tak krzyżowo spotkamy, taki wizjoner z tak zwanym badaczem, czyli z kimś, kto długo planuje i zgłębia i sprawdza, no to potrzeba po pierwsze świadomości, ja percepuję rzeczywistość, rozpoznaję ją inaczej niż ten drugi ktoś i umiem to powiedzieć i wiem, że ten drugi ktoś też ma inaczej i jak on tak długo bada, a ja już właśnie wpadam na trzeci pomysł remontu, on dopiero jest przy pierwszym. To, to nie jest działanie przeciwko mnie i to nie jest e, jego aktywność, która ma spowodować, że mi będzie w życiu trudniej. Albo jak jest ten zawodnik z kimś, kogo nazywamy partnerem, czyli dostał hasło remont i jutro już ekipa wchodzi, a partner sprawdza, obserwuje to, przeżywa i uwielbia te momenty oglądania, sprawdzania, dopasowywania kolorów. No a, a zawodnik już właśnie pobiegł i już, wiesz, otwiera drzwi ekipie. No. No i teraz jak nie wiemy, jak my mamy indywidualnie i jak ma ten drugi ktoś, no to musi iskrzyć.
Wiesz co, pośrednio potwierdzasz to, co tutaj nam opowiadają architekci, mówiąc nie, nie, właśnie, właśnie jesteś, że tak powiem, w, w linii tego, co, co, co oni mówią, że jak przyjdzie do nich para lub rodzina, to w zasadzie każdy ma gust od sasa do lasa.
Czyli, że nie ściemniam, to chcesz powiedzieć. Mhm.
I y, to jest pytanie dla mnie do psychologa bardzo poważne. Dlaczego ludzie dobierają się w pary, a mają tak odmienne gusty i to jednak do siebie jakoś pasuje, a rodzą się im dzieci, mają jeszcze inne gusta.
Słuchaj, to, to się robi nam taka poradnia rodzinna, a nie rozmowa o, <laughs> o remoncie mieszkania. Pytanie twoje jest takie, dlaczego ludzie tak się dobierają?
Tak, dlaczego się dobierają tak różne postaci, potem im tak trudno jest w tym sklepie albo u architekta?
To ja bym to przeformułowała, bo ja mam wrażenie, że my jednak dobieramy się w wielu obszarach na zasadzie podobieństw, natomiast te różnice są bardziej widoczne dla świata, bo one są głośniejsze, bo one są bardziej spektakularne wtedy, kiedy trzaskamy drzwiami, albo wtedy, kiedy możemy pooglądać parę, która nie może się przy tych wzornikach farb zgodzić, bo jak oni podchodzą i ona mówi ten czekoladowy i on przez ten czekoladowy rozumie dokładnie ten sam czekoladowy, no to w ogóle są niezauważalni. Wiesz co, no, prawda też jest taka, że są pary, które lubią taką dynamikę i spieranie się, ale najłatwiej jest nam jednak budować najpierw na podobieństwach, a potem zobaczyć, że te różnice, one też są zasobem, bo jakby świat był pełen tylko takich ludzi, którzy dzisiaj dostają informacje o remoncie, a jutro już go robią, to wszystkie kolorowe farby prawdopodobnie nie miałyby racji bytu, zwłaszcza jak są ponazywane tak spektakularnie, typu piasek z Bali od północnej strony przy zachodzie słońca w Koziorożcu. No i albo wiesz, jakby był świat tylko i wyłącznie ludzi, takich wizjonerów, którzy dzisiaj wpadają na pomysł remontu, jutro no, jadą na wycieczkę, a pojutrze to mówią, nie, nie, to jednak zróbmy taras, to by budownictwo upadło.
Czyli generalnie ty te Ja rozumiem, że ty te różnice chwalisz, różnijmy się, tylko dogadujmy, tak? To taka jest twoja rada, bo nie wiem, czy wiesz, po co się psycho- przychodzi do psychologa albo go zaprasza do studia, że na koniec powie, przynajmniej na koniec, nie tylko jak jest, ale jak sobie z problemem poradzić.
Po co? No, po co?
<laughs> Krótko mówiąc, skoro mamy problem dogadywania się, to teraz ja oczekuję w imieniu naszych widzów, że pani psycholog nam powie w czterech punktach, no w pięciu, jak sobie poradzić stojąc przed tą ścianą z farbami, jak zachowywać się racjonalnie, jak rozmawiać, żeby było dobrze.
Mhm, to zaczynam. Po pierwsze, przyjmijmy założenie, że mm, albo uwierzmy w to, że jesteśmy różni i ani remontem, ani byciem w związku z drugim człowiekiem go nie zmienimy. Bo jeżeli taki jest nasz cel, no to dobrze sobie odpuścić i, i remont, i związek, tylko pójść na y, psychoterapię i zastanowić się, z czego to wynika, że mam tak małą otwartość na to, że inni ludzie są różni ode mnie i potrzebuję wszystkich na swoją własną, jedyną słuszną modłę zmienić. Druga rzecz to jest poznanie siebie w dwóch obszarach, albo nawet trzech. Pierwszy to jest obszar mm, takich potrzeb życiowych i tego, co sprawia, że mi jest komfortowo w przestrzeni, w której żyję. Czy ja chcę mieć wannę, prysznic, czy ja chcę mieć kolory, zasłonki i z czego to wynika. Że to nie jest tylko takie chcę, bo chcę, tylko te przedmioty, one są uosobieniem często naszych wartości, naszego podejścia do życia, naszego myślenia o komforcie, znajomości potrzeb naszego ciała również. Więc tą świadomość dobrze mieć, czyli poznaj siebie i sprawdź. Po drugie, zastanów się, co się z tobą dzieje, jakie emocje się w tobie pojawiają i gdzie one się przejawiają, gdzie je czujesz i jak je czujesz, wtedy, kiedy no, dochodzi do sytuacji kryzysowych, konfliktowych albo pewnego sporu. Czy to jest tak, że machasz ręką i mówisz, O dobra, tam przecierpię, no. Bo potem będziesz cierpieć całe życie i czkawką będzie się przy różnych innych sytuacjach odbijało to, że nie zadbałeś o swoje potrzeby, nie zadbałaś o swoje potrzeby.
Czy któregoś dnia wybuchnę, tyle razy ci ustępowałem, a ty tego nawet nie zauważyłaś.
Mhm. No ale jakżeż miałam zauważyć, jeżeli ty nigdy tego wprost nie powiedziałeś? Okej, kochanie, to ja robię to dla ciebie, wiesz, to zupełnie tego nie rozumiem. Nie podoba mi się to, natomiast mam w tej chwili gotowość i podejmuję taką świadomą decyzję. Okej, robię to dla ciebie, bo chcę. Po prostu i nie oczekuję niczego w zamian. I dobrze, że remonty robimy raz na jakiś czas.
O, to, to mogłaby być puenta, powiem ci, że to dobrze, że remonty robi.
Nie, żartuję. <laughs> Ale jeszcze mam dwa punkty.
Są dwa punkty.
Jeszcze mam dwa punkty. Więc pierwszy, pierwszy to jest taki, że bądź świadomy tego, co potrzebujesz, miej świadomość swoich własnych emocji, przyjmij to, że inni ludzie mają inaczej niż ty i to też jest absolutnie okej. A potem naucz się mówić o tym, co jest dla ciebie ważne, no bo jeżeli już wiesz, że ta żółta kanapa to nie jest tylko i wyłącznie żółta kanapa, tylko masz taką wizję albo całe życie o niej marzyłeś, marzyłaś, bo usiadłaś na niej i masz z nią pozytywne skojarzenia, albo bardzo ci pasuje do tego turkusowego, bo, bo, bo masz jakiś swój powód, to naucz się o tym mówić. Nie mów tylko i wyłącznie, a ja, mów, nie, nie mów tylko i wyłącznie, a ja chcę żółtą kanapę, tylko powiedz dlaczego. I ja, ja wiem, że to teraz wygląda jak spłycanie albo rozbijanie na atomy czegoś, co nie jest warte. Natomiast za naszymi decyzjami, za naszymi pomysłami na życie, na siebie, na działanie stoją nasze potrzeby i nasze wartości. I tak długo, jak my nie jesteśmy ich świadomi i nie umiemy o nich tej drugiej stronie powiedzieć, no to ona tylko widzi, że siedzi baba i się zapiera, że ona chce żółtą kanapę, no. I o co jej tak naprawdę chodzi? No a z drugiej strony, jak już umiemy to nazwać, umiemy to powiedzieć, to dobrze jest um, nauczyć się słuchać, ale z otwartością, czyli nie słuchać i, i, i pytać, słuchać i pytać. Nie tylko i wyłącznie po to, żeby sobie potwierdzić, albo żebym ja cię naprowadziła, że jednak ta żółta kanapa, bo ci pokażę siedem innych, które są droższe i w takich kolorach, których ty absolutnie nie akceptujesz. I koniec końców ty powiesz, o, proszę, niech będzie ta twoja żółta kanapa, ja będę mieć poczucie komfortu i, i, i satysfakcji. Tylko że ja się nauczę ciebie pytać i, i słuchać, co jest dla ciebie ważne. I dlaczego ty chcesz może inaczej. Bo ludzie jak są ze sobą w związku i siebie nawzajem słuchają i się kochają i szanują, to mają taką zgodę, żeby zobaczyć siebie takimi, jakimi są i powiedzieć, okej, widzę, że to jest dla ciebie ważne. I mówią sobie tak, nie dlatego, że też im to pasuje. Niejednokrotnie tak jest, ale dlatego, że mają frajdę z obserwowania, że tej drugiej osobie to sprawia frajdę i nie mają wtedy też takiego poczucia poświęcenia się.
Kompromis, czyli kompromis jest możliwy tylko wtedy, kiedy tą drugą stronę szanujemy. Może dlatego te pary się rozpadają, bo nagle się okazuje, że już mnie to, co czuje ta druga strona, kompletnie nie interesuje.
Wiesz co, jak słyszę kompromis, to myślę sobie, że w tym jest tyle samo satysfakcji, co i cierpienia, więc dlatego ja nie lubię takiego słowa kompromis.
Właśnie ja ci przeczytam definicję taką, jak znalazłem sobie w necie i jakbyś się ustosunkowała, czy to jest mądre, czy nie mądre.
Mhm.
Znaczy możesz podyskutować z, z A I-em. Kompromis polega na rezygnacji z części własnych pragnień lub potrzeb w celu osiągnięcia porozumienia z drugą stroną. Pokazuje szacunek dla perspektywy drugiej strony i chęć znalezienia wspólnego gruntu. No ty rysujesz takie mądre rysuneczki, które mają pomóc nam w życiu i wszystkim.
Wiadomość. To nawet nie są rysuneczki, tylko to są obrazki do myślenia.
O, właśnie.
Słowa są ważne.
Słowa są ważne. Obrazki do myślenia.
Tak.
I chciałbym, żeby na koniec tej naszej rozmowy puentą dotyczącą choćby kompromisu i umiejętności zawierania tych kompromisów był taki rysunek. Obiecujesz, że pokażemy?
Pokażemy.
To dziękuję.
Dziękuję również.